Dość wciskania bloków deweloperów w mieście, dość betonowania miasta. Niech w końcu gmina i miasto zaczną ze sobą rozmawiać odnośnie rozszerzenia granic miasta. Czas najwyższy, żeby wszystkie kluby młodzieżowe i dziecięce grały do tej samej bramki. Marzy mi się, żeby ełcka młodzież grała w Centralnej Lidze Juniorów, a tym samym Miejski Klub Sportowy Mazur Ełk grałby co najmniej ligę lub dwie wyżej. Ja bym tego chciał, a wy? Mamy w Ełku dwa piękne stadiony lekkoatletyczne i mnóstwo uzdolnionej młodzieży. Jestem pewien, że wielu z nich mogłoby zostać mistrzami Polski w różnych dyscyplinach. Niech miasto i powiat coś z tym zrobią. Ja bym tego chciał, a wy? Mogłoby powstać w Ełku więcej mieszkań socjalnych i niech będą bardziej dostępne dla najuboższych. Niektórzy mieszkańcy Ełku żyją w bardzo skrajnych warunkach, bez łazienki, bez dostępu do prądu. Nie możemy sobie na to pozwolić. Drodzy mieszkańcy Ełku, już czas najwyższy, żeby samorządy zaczęły ze sobą współpracować zamiast walczyć. A wy, drodzy włodarze i radni, jesteście tu dla nas. Czas najwyższy schować swoje ego i zacząć wspólnie siadać do stołu i rozmawiać, aby łączyć nas Ełczan, a nie dzielić. siódmego kwietnia zapraszam wszystkich na wybory.